Wiecie co, pojawiają się takie opinie, że to taka stylistyka P R L-owska, że coś tam, że, że takie, takie życzenia i w ogóle, ale wiecie co, nam się wydaje, że jak ktoś postawi nam kawę, to nam wypada podziękować. Takie jest moje zdanie na ten temat.
No, tak uważam. Mhm.
E, także w tym odcinku dziękujemy serdecznie. A nie. O Jezus Maria. Chodź, no chodź.
Zgryź.
Chodź, chodź, czekajcie, bo mam miaucin, miaucin po prostu.
Miaucin nawet. Chodź mi, miaucinku, chodź.
Chodź, miaucin, będziesz dziękował z nami, tak? Chodź, chodź, miaucin, proszę. Dziękujemy. Co mu, co się mówi? Co się mówi?
No, dziękuję, tak bezgłośnie.
A, dziękuję. Mruczy, mruczy po prostu, tak?
A komu dziękujemy? Dziękujemy Agnieszce.
Aha, dziękujemy właśnie, bo właśnie komu dziękujemy? Dziękujemy Agnieszce za postawioną nam kawę.
Mhm.
No i oczywiście, Adamie, nie zapomnieliśmy o tobie, tak?
Oczywiście. Kotki się cieszą, machają łapkami do ciebie.
Tak.
Dziękujemy bardzo.
Szczególnie Małci, Miaucin, tak? Proszę bardzo, przylać.
Tak, jego jest wszędzie pełno.
No on jest najbardziej żywy, ale też, też się, no proszę. No one niestety, niestety potrzebują dużo miłości, bo, bo mówię, rzeczywiście to człowiek widzi, jak one przylatują, żeby je pomiędlić po coś. To nawet człowiek siądzie, to no Marcin, który jest już najbardziej taki obrotny, tak bym powiedział.
Mhm.
Nie wiem, czy to po imienniku. Generalnie, generalnie już, już po nodze się wspina, już zaraz, zaraz, żeby tylko gdzieś tam na brzuch się usadowić i, i, i pomruczeć.
I pomruczać.
Już, żeby go trochę pomiziać i pomruczeć. W każdym bądź razie dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy bardzo. Wstaję rano, a Alan siedzi i już kizia, mizia. Wszystkie koty.
Ja to bym się kawy napił po prostu, a nie mam jak wstać.
A koty ci nie mogą zrobić?
No nie za bardzo chcą, obsiadłbym jej, ale pojedynczo schodzą coś zjeść, po czym wracają tutaj, a ja siedzę.
Mhm. Mhm. Mm, widzisz, jak fajnie masz. No to bawcie się dobrze.
Zrób mi kawkę, kochanie, zrób, proszę cię.
<laughs> Zrobię, zrobię. Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry Państwu. Wczoraj żeśmy to...
Słoneczko razi.
Co?
<laughs> Słoneczko razi.
Słoneczko razi. Wczoraj mieliśmy dość ekscytujący dzień. Tak wam powiem w tajemnicy, że mówię, że pojechaliśmy do tej kliniki całej, ja siedzę, patrzę. Jeszcze nie byliśmy u, nie byliśmy u weterynarza. Ewa siedzi z kotami i płacze po prostu, no.
Ojejku, musisz to wszystko mówić.
No dobra. Także, także mieliśmy, mieliśmy ekscytujący dzień wczoraj.
No się martwiłam o nie.
Eee, trochę żeśmy wieczorem zabarłożyli, znaczy poimprezowali, dosyć późno wrócili.
No, późno wróciliśmy, dlatego też dzisiaj trochę późno wychodzimy, bo Alan musiał poskładać odcinek jeszcze.
Tak, zabierasz kamerę tylko na siebie, kobieto, tylko na siebie.
No, pewnie. Mhm.
Dobra, chodź, lecimy.
Dojeżdża Marcina, Alan powolutku ze mną jak z jajkiem. By na dołkach mnie za bardzo nie, powy, nie powywalało.
Ty, a co to stoi tutaj? Co to za nowość?
No nie wiem, co to przyjechało. A tutaj ktoś coś robił, coś rwał z tego. Jakiś gościu jakieś coś zielonego skubał. Z Marcinowego. Nie?
Złodziej, kradziej!
No. No to jesteśmy u Marcina. Prace trwają, tutaj panowie, tutaj panowie wysypują jakiś piasek, żeby wyrównać cały teren. Yy, mamy warzywniak. Jakieś roślinki się zaczynają już ładnie pojawiać w rządku. Zielone. Yy, tam chłopaki walczą jeszcze z trampoliną. Walczą, żeby ją po prostu usadowić na miejsce. Yy, cała ta czarna membrana już jest naciągnięta, gdzie były już dosyć duże problemy, żeby to zrobić. Za momencik pokażę to tak na szybciutko, jak to wygląda, a w tej chwili jesteśmy na, na ogródku. Ogródek już jest zrobiony, są porobione rządki, no i roślinki są też już wysiane. Nie, nie. No to mamy. Junku teraz wywija na trampolinie. No do góry, Junku. Jump. No poskacz troszkę. O, tak pięknie. Fajna? Fajna jest? Daje radę dziewczyna. Wszystko w porządku. <laughs> Tak na chwilę wpadliśmy tutaj do Angkor Market. Przyjechaliśmy kupić właściwie piersi kur, z kurczaka. Za moment będziemy jeszcze...
Ja już pognałem.
Tak?
No muszę wybierać najlepsze coś, tak?
Aha. No tak, a masz?
Nie mam, nie znalazłem.
Mhm. I co masz?
No patrz, takie pier...
Takie piersiątka?
pierścionki. Jakie bierzemy? No taką?
Jakieś takie, o, na przykład.
O, to te pierścionka te dwa T.
Tak? Jak dwa koty.
Dwa koty.
Hmm.
Nie wiem, czy nie trzy nawet.
Yy, coś jeszcze chciałam wziąć stąd? Momento. No, wypatrzyliśmy szczypiorek, będziemy brać, bo jest całkiem duża paczka i ten szczypiorek jest taki solidny nawet.
Ten? Dobra, szczypiorek.
Więc szczypiorek weźmiemy i szukamy jeszcze więcej innych rzeczy.
Jeszcze chcemy kupić Coca-Colę. Coca-Colę w puszeczkach bierzesz? Coca-Cola w puszeczkach jest po pięćdziesiąt centów.
Ta, bo...
Duża, to masz rację, bo duże nie ma co kupować, bo nie wypijemy, a...
Nie, bo to się rozgazuje, dzióbek, to...
Mhm.
Nie, tu soki.
Tam kawa. No właśnie mamy tutaj całe...
Nie, Myszko, to herbaty są, także herbaty, herbaty my mamy, herbaty nie potrzebujemy.
Herbaty są, tak. Ale kawę musimy znaleźć mieloną, bo nam się skończyła. Więc należy znaleźć teraz coś dobrego. Jest? Mamy kawę. A jakaś dziwna.
Jest, ale to jest akurat...
Czemu taka dziwna? Aha, nienormalne opakowanie, co? Ale mielona.
Normalne.
Nie, nie mielona.
No to co, my tu gdzie zwykle?
Tak, kurczaka chyba bardziej lubią, ale możemy, możemy im wziąć coś innego.
Nie, ja ci mówię, te bierzemy, czekaj. To nie to, to nie to, to nie to, ja muszę pomacać.
No to macaj.
O, nie, to nie to. To też nie to.
Tak jak nam radziła pani doktor, koty już mogą zajadać się czymś innym, bo według niej te kotki są około sześciu tygodni. E, mają.
Tak, ale będziemy im mieszać, żeby nie miały...
Tak, żeby nie miały za dużo mięsa, będziemy im mieszać takie, żeby miały wszystko urozmaiconą dietę.
O, to, to będą jeść, to tak.
Także wybieramy, co możemy. Właściwie to wiesz co, ja nie wiem, czy lepiej nie, nie, nie wziąć puszki. Może.
Ale puszki to nie są za ten?
Że co? Aha, bo tutaj nie ma takich puszek.
Dla dużych kotów są chyba.
Mm, no dobra. Jeszcze popatrzymy za momencik. Się widzimy. No to bierz te, te dla nich mniejsze, delikatniejsze. A mówię, chciałam tu powiedzieć, ktoś koszyk zostawił z tym, a to nasz.
Dobra, te chicken tuna też im... A nie, to ja wziąłem chicken tuna, chicken tuna, chicken tuna. Tych jeszcze im weźmiemy, co?
To jakieś miksy tam są, no. dwa dwanaście, będą dobre te miksy, no też.
Dobra. To te?
Mhm.
Dobra.
Fajnie. <clears throat>
Weźmiemy jeszcze jakieś dwie papki.
No możemy coś wziąć dla innego smaczku. Może jakiegoś rybę jakąś, a chociaż może ryba to już jest, co?
Dobra, tu mamy jeszcze dwie takie weźmiemy.
Dobra.
Niech jedzą.
Piasek bierzemy?
A. Boże, to...
<laughs> No, piasek jest. <clears throat>
To jest taki piasek, piasek, piasek.
Żwirek taki, nie? Ale to...
No nie ma grubszego?
Wiesz co, ja nie mam... Ja bym nie chciała taki inny, musimy znaleźć. Tu jest jakieś takie... Co to są takie wężyki w środku? Widzisz?
Cat litter, tak, to ten.
Co? Z takimi?
Tak, bo one są takie, widzisz, to są większe.
No, żeby... Tak, tak. Dobra, mamy. Bo reszta to jest takie malutkie główienko. No. Nie, to bierzemy tamte wężyki. Hmm, dobra. To mamy wszystko, uciekamy.
Tak, bo te są, te, te to są, wiesz, te nasze mądziołki, to im się to do tyłków przykleja, te są takie.
Tu są jakieś... No. To co, to lecimy. To już się na pewno nie przykleimy.
Dobra.
Kupiliśmy ostatnio czajnik elektryczny. I jakoś tak dziwne.
Selfie.
O, no. <laughs> Hi. O. No dobrze. <clears throat> You okay?
E.
Yeah? Good, good. <laughs> Look at them. Dobra. Więc tak, kupiliśmy ostatnio czajnik, ale wydaje nam się, że z tego czajnika, co kupiliśmy, no ta woda jakoś tak smakuje bardzo dziwnie.
Znaczy, ale nie, ona zaczęła dziwnie smakować, bo na początku nie było, że ona od początku smakowała dziwnie, Ewa.
Hmm. Wiesz co, no teraz piliśmy z witaminami, więc y, może teraz bardziej możemy zaobserwować jakieś tam inne rzeczy, tak? Ale właśnie stwierdziliśmy, że musimy kupić chyba następny.
No dobra, znajdziemy sobie, ale to nie, Ewa, najpierw wypróbujmy, bo, bo może, może to będzie działało.
Tak.
Jak nie, no to przyjedziemy po czajnik albo pojedziemy, wrócimy gdzieś tam, polecimy do Makro myszko po czajnik.
O, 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 na przykład tam przeobserwowałam pana z czwórką psiaków. Ładne, zadbane pieski. Śliczne i czekają, jakie jest grzeczne są.
Ty się za psami nie oglądaj, ty masz swoje w domu.
Ale zobacz, jakie, zobacz, jakie grzeczne.
Kociaki. No grzeczne, grzeczne.
Mhm.
No to tak, moja operatorka kamery oczywiście zapomniała nagrać. I ja teraz muszę to dograć, bo jak widzieliście, kupowaliśmy pierś z kurczaka, tak. A ja teraz... Oczywiście ta pierś z kurczaka została ugotowana. E, ugotowana dla kurczaków oczywiście bez, bez żadnych e, no, przypraw, bez niczego, no bo przecież to dla kotów jest, tak? I zgodnie z zaleceniami lekarza będziemy ją wzbogacać trochę dietę kotom. Troszeczkę. Zaraz tu popatrzę, gdzie to mam. Wszystko, bo teraz jest, jest taka akcja, Tak wam pokażę, już wam pokazuję, proszę bardzo, że... Aha, to są takie ugotowane kawałki kurczaka, tak, ale żeby kociaki miały łatwiejsze jedzenie, to zobaczcie, one zostały podziabane na maleńkie kawałeczki, tak, to mamy tutaj. I ja teraz, teraz będę, będę je nakładał. Ewuniu, potrzymasz mi to, kochanie?
Mhm.
E, wezmę tę, bo idea jest generalnie taka, patrzcie. Rozdzielamy trochę, trochę tutaj tego mięska. Tak, ja im podzielę to już wszystko, tam trzeba będzie później pociąć jeszcze. Tak. No już, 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 ja wiem, miauczyńskie, co wy chcecie. Tak, podzielimy trochę tego mięsa. Do tego, aha, już na bucie siedzi, już, tak.
Mhm.
Do tego dodaję im kociej karmy po prostu, takiej bardziej luźnej. O.
Mm. <clears throat> Tu się już mały, proszę. Już nie może się doczekać. Kto pierwszy, prawda?
No pierwszy dostanie najwięcej pewnie.
Mhm.
Będę miał najwięcej czasu na jedzenie, tak?
Mhm. No pewnie.
Zaraz, zaraz.
No dawaj do góry, młody. No i zaraz jak spadniesz.
Słuchaj, robię, robię wam, że...
Ej, ale jak dookoła on ci zasuwa po tych, po nogach, nie?
No zasuwa, zasuwa, tylko wiesz, ja go nie mogę wziąć, bo coś robię w tej chwili.
Mm. O.
Tak.
Nie poszło tak jak trzeba.
No nie wyszło, tym razem mi nie wyszło.
Nie.
Dobra.
No co?
Eee, kochanie, dodajemy tego prebiotyku do tego jeszcze?
Już, już był dany.
Aha, wcześniej był dodany, dobra.
Reniu, tak.
Tu co, jeszcze, jeszcze wiecie co, jeszcze lekarz mówił, żeby przemycać im wodę, także dolewam wody.
No pokaż co.
Oczywiście z butelki dla koteczka, bo butel, bo woda nie, bo woda nie może być przecież z tego, z kranówka.
Dobra.
Przecież takie dystyngowane koty, one nie piją kranówki. Prawda? To jest... No, wymieszam, wymieszam, wymamłonię każdą porcyjkę. I zaraz, a już, już, już zaraz dostaniecie, już się nie... Dobra, wszystko jest porobione.
Mhm.
Mniej więcej porówno, pi razy oko.
No, siedzą, patrzą się oczy.
No już, już oczy, już to... Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Zabieram to i idziemy.
Mhm. Aha, się wszystkie ruszyły się.
A, tak, tak, tak.
No.
Chodźcie, chodźcie, dostaniecie.
No.
Uwaga! Załoga!
No.
Gapu... Gapulinki, proszę.
<laughs> I co tam? No dawaj, młody. No, dawaj.
No chodź, ty jesteś najbardziej gapowaty, tak?
Ten jest taki... Nie, on nie jest gapowany, on taki biedny jest, kurczę.
Chodź, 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 masz, masz, zobacz.
Taki naj, najsłabszy bym powiedziała z tego rodu.
Masz, masz.
Ale apecik do, apetyt dopisuje wszystkim, proszę bardzo. Tak jak radzicie, kuweta stoi w innym miejscu.
Tak, znaczy bo na kuwetę ja muszę jeszcze znaleźć inne miejsce, bo musimy gdzieś wodą.
Tak, musimy coś wymyślić innego, żeby miały miejsce gdzieś na zewnątrz, bo pomimo tego to ten żwirek też troszeczkę...
No nie wiem, bo kupiliśmy no, aha, kupiliśmy nowy żwirek, inny taki, żeby im się do tyłków nie kleił.
Tak, kupiliśmy nowy. Mm, jeszcze musimy tam podsypać.
Nie wiem, pokazywaliśmy go już czy nie?
Chyba w sklepie, nie?
Taki grubszy. No zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Hmm. Nie taki ryb.
Miaucin, co ty odwalasz tutaj? Swojego nie zjadłeś, a idziesz pozaglądać do rodzeństwa? Może lepsze dostali, tak? Nie no, on się chyba już najadł. Najadłeś się? Powiedz, najedzony jesteś? No, miał? Dobre miał kotek? Zaraz mnie pomizie, oczywiście. Po jedzeniu musi być dawka miziania, tak?
I masowania brzuszka.
A później sobie pójdę spać. A najlepiej duży, jakbyś siadł na podłodze i ja się bym ułożył na twoich spodniach. To już będzie mi najlepiej wtedy, tak? Ale jak ja będę spędzał z wami tyle czasu, żeby was cały czas miziać, jak wy śpicie, to wiecie co? To filmów nie będzie. O, mru, mru, mru. Jak ja mam cię zrzucić teraz? Ja muszę coś robić. Muszę zrobić coś, Marcinku.
A nie możesz z Marcinem? We dwóch wam, wam pójdzie raźniej praca.
Ale wiesz co, ja potrzebuję ręce do, do, do robienia filmu, bo tam na komputerze nogami nie potrafię jeszcze.
Mm. No.
A on chce, żeby go kizieć po prostu i muszę go trzymać.
Mhm, mhm. No takie.
No śpimy, co? Śpimy.
Ale w sumie mamy te trzy kotki, a są, każdy jest inny, nie?
No,
Tak, taka, takie, każdy jest inny i każdy jest fajny na swój sposób.
no każdy jest inny.
No dobra.
Tylko są zajmujące, dużo czasu zajmują tak naprawdę.
No, musisz siedzieć teraz. Więc co, do zobaczenia za dwie godziny, tak?
Będą...
<laughs>
Jak się Miaucin wyśpi.
Mhm.
No, malutki, noci. Już mruczymy, mruczymy. Chciałem zdjąć Marcina po prostu.
To gadzina uciekł po prostu.
Z tyłu to już <laughs> nie złapiesz?
No, no wiesz, się zaczepi pazurami, nie odczepię go, weź go, weź go, Ewuniu, weź, bo...
No. Marcinku, chodź. No chodź, no chodź tutaj.
Miaucin, złazimy.
Chodź, no chodź. Szybciutko. O, nie, no jemu ty jest dobrze, wiesz, a nie możesz jeszcze posiedzieć.
A co on tam robi?
No siedzi sobie teraz.
Siedzi, tak? A, a ja mam być taki przygarbiony, jak kot.
Mhm. No pewnie. No jak możesz takiego małego koteczka zrzucić? Ale tak zobaczcie Państwo, jak mu tutaj wygodnie, taki nietoperek jest, prawda? Taki zupełnie niedopy, nie, nietoperek. Jeszcze jak mu się ogon do góry podnosi.
Ty podnosi, podnosi.
Dobra, wiesz co, słuchaj, weź kamerę, ja ci go muszę ściągnąć z pleców, no.
No ale jak mogę wziąć kamerę?
<laughs> Dobrze, rozłączamy się.
Ja już się zaczynam zastanawiać, czy po prostu im jakiejś przepoconej koszulki nie dać w prezencie po prostu, bo przecież przyłażą i przyłażą cały czas się kiziać, miziać po prostu i mówię, może, może to za zapachem lecą, no.
Tak?
Łobuziaki. E, no co, po powrocie od Marcina to, to ten, to się okazało, że nam któryś kociak zwymiotował.
Mm.
Takie odkryliśmy. Mamy podejrzenia, że to jest literat, bo mówię, bo najsłabszy jemu się to zdarzało, no ale zobaczymy. No Ewa oczywiście od razu wpadła w, w panikę. Od razu, wiecie, tam jest, dali nam emergency numer do kliniki weterynaryjnej. Ehm, to rozmawiała z nim, mówią, że tak się może dziać oczywiście po, po, po podaniu leków na, na coś tam, także, także będziemy obserwować kociaki. A ponieważ dzisiaj na wieczór mamy kolejne spotkanie ze znajomymi, to już chyba się pożegnamy z Państwem powolutku, co?
No tak myślę.
Także dziękujemy za obejrzenie kolejnego odcinka.
I do zobaczenia.
Do jutra.
Pozdrawiamy.